Serwus wszystkim, witam ponownie na kanale Kulinarny Wilk. Dzisiaj specjalnie dla Was będę przygotowywał grochówkę. Będzie to grochówka ala wojskowa. Miejmy nadzieję, że nam się uda. Miejmy nadzieję, że będzie smakowała. Przekonamy się. Zapraszam serdecznie. Teraz tak, do kociołka wlewamy wodę i wsypujemy. Tu jest 500 gram grochu. Groch zostawimy na 24 godziny. Groch po nocy pięknie się namoczył. Pełne 24 godziny. Także teraz zabieramy się za smażenie kiełbasy z cebulą z przyprawami na patelni, na ognisku. I pokażę Wam dalej po kolei, jak te składniki będziemy ze sobą łączyć. Składniki, jakie będziemy potrzebowali do naszej <clears throat> grochówki, to tak, groch, no to już widzieliście wczoraj moczyłem. Do tego będą ziemniaki, cebula, korzeń pietruszki, marchewka, czosnek, będzie takie żeberko oraz kiełbasa, słonina. A jeżeli chodzi o same przyprawy, no to liść laurowy, majeranek, słodka papryka i liść lubczyku. Zabieram się za rozpalanie ogniska. Tu jeżeli chodzi o moje żeberko, to zobaczcie, jakie piękne znowu mi się udało wybrać. Zaraz je będę kroił. Bardzo, bardzo ładne. Patelnię sobie odstawiłem na bok. Teraz będziemy wrzucać nasz kociołek i będziemy podgrzewać groch. O, ciach. Groch nam się podgrzeje i będziemy dorzucać kolejne składniki.
Teraz czas na nasze piękne żebro, zobaczcie. Ojej, no mistrzostwo świata to żeberko jest. Naprawdę, ale żeberek tak, nie żałujemy. Naprawdę będą przepyszne. Także żeberka tutaj razem z warzywami to wszystko będzie szło zaraz do naszego kociołka. Ja tu sobie jeszcze troszeczkę dokroję. Dorzucam mniej więcej taką ilość. Czekamy teraz, podgrzeje nam się woda z grochem. Wyrzucamy żeberkę oraz przyprawy. Jeśli chodzi o wodę z grochem, jest już gotowe. Dorzucamy naszą kiełbachę. Dodajemy warzywa. Na koniec pozostało nam do zrobienia ziemniaki. Ja je pokroję w taką małą kostkę i zaraz wrzucimy do naszej grochówki. Przyprawy. Ja tutaj dorzucam dwa liście laurowe. Dodaję papryki słodkiej, bo ją lubię. Pewnie nie tylko ja. Zamykają tak te przyprawy, że ciężko jest otworzyć. A dobra, poradzimy sobie w ten sposób. Jeżeli chodzi o lubczyk, to niedużo. I co? I został nam majeranek, ale majeranek damy na sam koniec. Jak już wrzucimy ziemniaki, to i dodam majeranku i soli wtedy. No i co? Czekamy.
Dzień dobry, jestem ja się nagrywam z tatą, jeszcze moje komandosy tu nagrywają. Dzień dobry, dzień dobry.
Nasz kociołek po jakiejś godzinie mniej więcej wygląda tak. Wrzuciłem już w międzyczasie ziemniaki. No groch się jeszcze nie rozgotował, także czekamy jeszcze chwilkę. Grochówka jest gotowa. Nakładamy. Ła. Wyszło naprawdę chyba luks. Gdzie są te nasze pyszne żeberka? Tu. O, proszę. I taka porcja dla jednej osoby smacznego. O, nawet pies się tutaj domaga jedzenia.